Mam na imię Agnieszka Wilczo, jestem dystrybutorem w firmie Young Living od 6 miesięcy i doświadczenia moje są bardzo pozytywne jak na dzisiejszy dzień, chociaż na początku byłam bardzo sceptyczna i nie miałam wiary w te produkty. Ale moja wiara właśnie wzrosła, kiedy moje dzieci po tym jak chorowały każdy miesiąc już od 7 miesięcy, nie były w stanie wyleczyć się za pomocą Tylenolu czy nawet antybiotyków, jakie podawałam ich od lekarza. I Artur, tutaj kolega, zaproponował mi wcześniej nawet wytłumaczając mi kilka tematów na temat zdrowia, używanie olejów z firmy Young Living. I zaczęłam używać najpierw Thieves, także peppermint, lawendę. I muszę powiedzieć, że niesamowite miałam doświadczenia odnośnie lawendy, kiedy moje dziecko stłukło sobie nogę. Kiedy posmarowałam lawendą, przeszedł ból natychmiast, ale również bardzo szybko zagoiła się rana. Tak samo z młodszą stosowałam lawendę już kilkakrotnie. Natomiast ostatnio, to było około miesiąc temu, moje dzieci jak zwykle załapały jakąś bakterię, no i zaczęła się gorączka, więc zastosując peppermint, gorączka przeszła po 2 minutach i stosując to przez następne 3 dni, te początkowe objawy całkowicie, właściwie początkowe objawy całkowicie ustąpiły po kilku godzinach stosowania Thieves, Peppermint i Purification. A po 3 dniach całkowicie zeszedł śluz z organizmu i ustąpił taki drobny kaszel, jaki miał.